Witajcie! Ostatni odcinek Chorych Simsów okazał się sporym sukcesem. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się tak pozytywnego odbioru. Tak czy inaczej jest mi z tego powodu bardzo miło i dlatego też postanowiłem przygotować dla was kolejną część. Dziś poeksplorujemy nieco inne zakamarki niepokojących fantazji Simsomaniaków, więc myślę, że ten film również przypadnie wam do gustu. A teraz, kończąc już te moje wywody, zapraszam do oglądania. Pamiętacie symulator Fritzla z poprzedniej części? Otóż okazuje się, że podobnie skrzywiony gracz połączył w swojej rozgrywce pasję Józefa i goblina malarza. Wygląd sima, jakiego stworzył, jest bardziej klasyczny w stosunku do zainteresowań, przez co część z was może domyślać się, co z niego za artysta. Po wprowadzeniu owego osobnika na działkę budowany jest podziemny basen wraz z kompleksem samowystarczalnych cel. Najważniejszymi elementami wyposażenia są tu wszechobecne sztalugi. Następnie pod pretekstem kąpieli wabione są do piwnicy dzieci z sąsiedztwa. Gdy znajdą się w środku, drzwi wyjściowe zostają zamknięte, po czym mistrz pędzla bierze się do dzieła. Maluje on od świtu do zmierzchu porozbierane dzieci, a żeby tego było mało, jego pedofilskie dzieła idą na pniu za niemałe pieniądze. Co ciekawe, patologiczne telewizyjne reality show mogą być nieprzeciętną inspiracją dla graczy. Dokładnie tak jak w przypadku jednej z moich widzek kryjącej się pod nickiem Abnegacja. Stworzyła ona dwie ośmioosobowe grupy simów, które nawiązały miłosne relacje, łącząc się w pary. Następnie czterech przedstawicieli każdej z ekip przeprowadzonych zostało do nowej parceli, pełniącej rolę klubu romantycznych interakcji. Tym sposobem nieznani sobie simowie zaczęli nagminnie współżyć i dopuszczać się czynów niegodnych. By całość była kompletna, na nieustannie organizowane orgie zaproszeni zostali również byli partnerzy uczestników. Przez takie działanie niczym w owym programie zaczęły powstawać prawdziwe życiowe dramaty, gdzie nienawiść i agresja przeplatały się z miłością i gorącymi romansami. Zapędy w znęcaniu się nad wirtualnymi podopiecznymi mogą przyjmować różne formy. Niektórzy na przykład lubią męczyć simów psychicznie, umieszczając pedantów w brudnych pomieszczeniach albo robiąc imprezy w domach samotników. Jednak nic nie jest tak mocno wyniszczające jak połączenie katuszy fizycznych z mentalnymi. Taki właśnie plan zrodził się w głowie jednego z graczy, który postanowił na największej parceli w okolicy zbudować malutki domek otoczony ogromnym labiryntem. Tym sposobem sim, jaki się tam wprowadził, by dotrzeć do domu, musiał pokonać biegiem trasę trwającą siedem godzin. Następnego ranka udał się rzecz jasna do pracy, a jako że droga przez noc się nie skurczyła, to wychodząc o dziewiątej akurat na szesnastą był na miejscu. Wracając, zemdlał, zaśmierdział się i dwa razy oddał mocz. Gdy nareszcie trafił do mieszkania i próbował coś ugotować, niechcący zapruszył ogień. Straż pożarna nie zdążyła przybyć na czas. Ten scenariusz jest pomysłem użytkownika Reddita i bardzo mocno uderza w nuty niewolniczo-rasistowskie. Otóż podczas jednej z sesji wykreował on historycznie zgodną tropikalną plantację. Żyła na niej i mieszkała biała, bogata rodzina wraz ze służbą i sporą grupą czarnoskórych niewolników. Okolice przygotował, dbając o najmniejsze detale, jak chociażby pracownicze kwatery, a także trzypoziomowy dwór zawierający część mieszkalną, świetlicę dla dzieci i ambulatorium. Nie zapomniał nawet o w pełni funkcjonalnym sadzie i różnych mezaliansach, jak na przykład ten między właścicielem i służącą, z którego narodziła się ta oto mała dziewczynka. Ostatniej historii ciężko podać jednego autora, ponieważ bardzo wielu z was nadesłało mi podobne scenariusze. Jest to opowieść o Simie, który w dzisiejszych czasach mógłby zostać nazwany hipsterem. Choć ja wolę określenie, z jakiego korzystano dawniej, brzmiące po prostu menel tudzież bej. Cała zabawa zaczyna się tam, gdzie zawsze, czyli w kreatorze postaci. Tu w zasadzie mamy pełną dowolność, chociaż przy wyborze ciuchów polecam kierować się zasadą najmniejszego mainstreamu. Gdy nasz kloszard jest już gotowy do działania, pora osiedlić go na jednym z okolicznych śmietników. Wydajemy całe początkowe oszczędności na jakiś drogi obraz lub inne niezbędne przedmioty. Teraz nareszcie możemy rozpocząć rozgrywkę, w której jedynym ograniczeniem jest wasza fantazja. Możecie spać na ławkach i w krzakach, grzebać w śmietnikach, zbierać metale, owady i żaby, kąpać się w rzece lub na siłowni, a także załatwiać potrzeby fizjologiczne w publicznych toaletach. Natomiast w momencie, gdy zgłodniejecie, zawsze da się coś złowić czy ukraść sąsiadom. Więc jak widzicie, niczego wam nie zabraknie, a rozgrywka zamieni się w jedną wielką żulerską przygodę. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Dziękuję wszystkim, którzy nadesłali do mnie swoje opowieści, bo będą się one sukcesywnie pojawiały na łamach następnych filmów. A jeśli ty również chcesz, by twoja historia znalazła się być może już w następnym materiale, pisz na adres choresimsy małpa gmail kropka com. Natomiast ja na tą chwilę się już z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!